Po raz pierwszy przyjeżdżają dziadkowie do mojego mieszkania. Chcę, żeby ten dom błyszczał. Oprócz tego wybierzemy się jeszcze na zakupy, bo w part 2 będę gotować. Czyszczenie okien z myjką parową to w ogóle to jest jakiś life changer, bo jak one są oklejone, to od razu to wszystko odlepia. Wejdziemy teraz na zakupy. Moi dziadkowie nie jedzą raczej piersi z kurczaka, a ja jem to non stop. W zasadzie to prawie innego mięsa nie jem. Ciasta to moja specjalność, więc planuję dzisiaj zrobić tiramisu i do tego drożdżówki. Szukałem zastawy, która będzie biała, klasyczna, ale mimo wszystko będzie się czymś wyróżniać i znalazłem taką w Ikea. Małe talerze, duże i głębokie. Do tego kupiłem op do masełka, taki do, nie wiem, jakiś tam coś na przykład, nie wiem, drożdżóweczki, jakieś podstawki, które są ciemne i dużo większe, nie widziałem takich. Pieczenia chleba, dwie miski, dzióbkiem, forma do pieczenia ciasta w dwóch rozmiarach, tylko pokażę wam, na razie tylko spód, <laughs> obramowanie jest w zmywarce. No i ostatnia rzecz to jest wałek. Do tej pory wałkowałem wszystko słoikiem. Proszę nie oceniać. I to też można prać w zmywarce, co mnie zdziwiło. To tyle.